Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, moi drodzy, wyjątkowo nie będzie zakup, tylko będzie sprzedaż, ponieważ mamy ze sobą Jędrzeja, siema, oraz Adriana.
Ja.
Siemanko.
Panowie przyjechali kupić Hondę Civic, więc wchodzimy do środka, obejrzymy i zobaczycie, jak im się podoba.
Cześć.
Lecimy?
Jasne, już się nie możemy doczekać.
No to dawajcie, zapraszamy.
Kawałek jechaliśmy, także idziemy, idziemy.
<laughs> Podoba Ci się?
O.
No.
A jak kolor na pierwszy rzut oka?
Dobry.
Słuchajcie, moi drodzy, bo w ogóle muszę wam wyjaśnić genezę tej sytuacji. Oczywiście Adrian, jak był troszeczkę młodszy, to taki samochód gdzieś tam posiadałeś, tak?
Tak, auto mojej młodości i w zasadzie w tej chwili odtworzenie wspomnień. Także Jędrzej wiele historii słyszał na ten temat, a więc teraz może zobaczyć, o czym opowiadałem.
No.
Dobra, Jędrzej, to proponuję ci tak, żebyś poczuł się tak jak tata w latach swojej młodości, to chodź tutaj do środka i pokażę ci, jak wygląda tapicerka, bo rozumiem, że ty też musisz tutaj dać akcept do tego zakupu, tak? I zobacz, jak podoba ci się wnętrze. Teraz zrobimy, słuchajcie, test i zobaczymy, czy Jędrzej wie, jak się otwiera szybę w takim samochodzie.
Tu.
Eee, zna korbki jeszcze, zobaczcie, jaki mecha mechanik, mecher. Fajnie, super, że wie, bo powiem wam taką ciekawostkę, że ostatnio byli u nas państwo kupować Poloneza. Był chłopczyk troszkę starszy od Jędrzeja i już nie wiedział, jak się korbką obsługuje, także tylko szukał guzika do otwarcia szyby. Ale tak, moi drodzy, ten samochód oczywiście, jak wiecie, był cały lakierowany. Widzieliście filmik, właściciel opowiadał e, o tym właśnie na filmie, więc lakier wygląda bardzo dobrze. Oczywiście jest zdrowy, nie ma korozji, fajnie się nim jeździ, co zaraz sobie oczywiście sprawdzimy. Ale powiedz mi, ty miałeś ten samochód w takim kolorze, czy coś innego?
Nie, kolor, kolor był inny, zielony, zielony, e, słabszy silnik, siedemdziesiąt pięć koni i skrzynia manualna.
Okej. No tak, bo tutaj jest właśnie ten automat, nie?
Co prawda, tak, tak, co prawda takiego samochodu szukałem przez lata, ale nie ma, nie ma już tych samochodów, wszystkie po prostu gdzieś zgniły, a więc no to jest taka perełka, którą udało się znaleźć, a więc decyzja została po...
No. Uchowano w ofercie szafran inwestycje, nie?
Tak, tak, także dziękujemy, dziękujemy za to, że w zasadzie tym się zajmujecie. Dzięki temu udało się no, odtworzyć marzenia i wspomnienia, wspomnienia, odtworzyć wspomnienia.
<laughs> Jędrzej, spróbuj otworzyć maskę, zobaczymy, czy umiesz.
Maskę?
No. O, kliknęło, super. Chodź tutaj.
Teraz to znaleźć.
Nie no, zobaczcie, chłopak jest niesamowity. O, i nawet podnóżka wie, gdzie jest, no świetnie. Dobra, zobaczcie, brawa dla chłopaka. No i tak, zobaczcie, tutaj pod maską oczywiście wizualnie troszeczkę pracy to wymaga. Będą teraz długie zimowe wieczory, więc coś nie coś sobie nad tym popracujecie. Najważniejsze, że auto jest zdrowe, no i że ten silnik też jest zdrowy, przede wszystkim nie gubi nam tutaj oleju. Jest pod nim sucho, więc to jest, myślę, bardzo duży plus. No i co?
Super, wygląda, wygląda bardzo dobrze. No już nie możemy się doczekać przejażdżki, przejażdżki, tak, tak.
Przejażdżki? A powiedz mi, jeździłeś kiedyś takim w ogóle egzemplarzem w automacie, czy nigdy?
Nie, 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 tym w automacie nie, zawsze w manualu. Skrzynia była genialna, świetnie.
No.
E, a więc Też jestem ciekaw, jak on się będzie zbierał. To silnik troszeczkę mocniejszy, także zobaczymy, czy będą jakieś różnice.
Mhm. Dobra, no to co, wsiadaj za kierownicę, odpalimy maszynę. Zobaczymy, czy odpali, moi drodzy, wiecie, zawsze jak przyjeżdża klient, to jest lekki stres. Powinno być dobrze, ale to są samochody, które mają swoje lata.
To co, Jędrzej, siadasz do tyłu? Jedziemy, czy, czy ty odpalasz? No to...
Ty odpalasz? O rany boskie. Dobra, może otworzę bramę, co? <laughs> Usiądź sobie za kierownicą najlepiej. O, tak. Dobra, i teraz tak, musisz wcisnąć oczywiście hamulec, bo to jest automat, więc trzeba. Teraz lekko wciśnij kluczyk do końca. Weszło?
No.
I spróbuj go przekręcić.
Przekręciłem już raz.
No i jeszcze do góry, żeby się zaświeciły kontrolki. O! Dobra. I pal maszynę. No brawo!
Odpali!
Młody rajdowiec. Dobra, teraz jeszcze musimy włączyć światła. Jak myślisz, gdzie może się włączać tutaj światła?
Te. Tutaj.
Nie? Z drugiej strony?
A tu drugi.
Tak, i to przekręcasz do góry. I jeszcze raz. Super, mamy teraz światła. Ja idę otworzyć bramę. A jeździć umie, czy tylko odpalać?
Proszę?
Jeździć umie, czy tylko odpalać?
Eee, no nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale umiem jeździć.
<laughs> Okej. Po drogach zamkniętych, niepublicznych, na terenie prywatnym.
Na, na, na zamkniętych parkingach, ale tak, jeździł już jeździł, oczywiście. To co, jedziemy?
Tak, wyjeżdżaj najpierw przed, przed halę. Ale fajnie wygląda, nie?
No. Przepięknie.
Teraz zobaczysz go w świetle dziennym.
Po raz pierwszy.
O, skubany, ale rakieta. Robi wrażenie, nie?
No. Gigantyczne.
To co, jedziemy?
No, jedziemy. Ale powiem ci szczerze, że tutaj Jędrzej już chyba nie może doczekać, jak na jakimś terenie zamkniętym wsiądzie i pokręci jakieś bączki w zimie.
Tak.
<laughs>
Opowiem wam historię, ponieważ kupiłem, kupiłem poprzedni samochód. Z kolegą żeśmy się pasjonowali samochodami, no i tak żeśmy odkrywali pomału ten samochód. No i tutaj odkryliśmy taką, taką zaślepkę. Otworzyliśmy ją i się okazało, że tam jest jakiś przycisk ukryty i podpisany A C, a więc klimatyzacja. Także byliśmy w szoku, bo kupując samochód byłem przekonany, że nie ma klimatyzacji, a tu nagle klimatyzacja. No nie mogliśmy w to uwierzyć. trzydzieści stopni na zewnątrz, zamknęliśmy wszystkie szyby. Czuliśmy, że jest chłodniej. Czuli, <laughs> czuliśmy, że jest chłodniej, dosłownie. Byliśmy, by, dokładnie, byliśmy w takich emocjach.
Siła perswazji.
Pojechaliśmy, pojechaliśmy do jakiegoś warsztatu.
Spytać, czy ten samochód ma klimatyzację. Mechanik otworzył maskę i stwierdził z takim oburzeniem, a tu nie ma klimatyzacji, tu nie ma klimatyzacji. Ja mówię, dobra panowie, my tylko pytamy, delikatnie, no myśleliśmy, że jest, po prostu, sorry za pytanie. A więc do dzisiaj wspominamy tą historię, także tutaj zaślepka jest.
To jest funkcja ukryta dla dociekliwych.
Nie. Tak, tak, jakiś czas temu rodzinie opowiadałem o tej historii, a więc teraz mogę pokazać, że to prawdziwa historia, no i rzeczywiście, rzeczywiście zaślepka jest. Zobaczymy, zobaczymy, czy tutaj po prostu ta klimatyzacja może też jest, no trzeba Jędrzej sprawdzić.
No.
No.
Powiedz mi, jak wrażenia z tego man, z tej, z tej automatycznej skrzyni?
Wiesz co, super, super, bardzo płynnie zmienia biegi, a więc yy, jak najbardziej pozytywnie. E, no mniej, mniej obsługowy samochód.
Tam masz, widzisz? Tak, oczywiście jak sobie spojrzysz w dół. Teraz w ogóle sobie przełączyłeś na zły tryb, ponieważ masz D trzy. Musisz nacisnąć guzik i dać na D cztery.
Czyli ona do czterech będzie zmieniać.
Tak, i wtedy masz normalnie czterostopniową skrzynię, tak?
Okej.
Bo możesz sobie oczywiście dać na D trzy, wtedy będzie ci przerzucać tylko do trójki, potem masz tam dwójkę, jak widzisz, więc możesz sobie go zblokować na dwójce i możesz jeszcze przełączyć na jedynkę, czyli będziesz jechał po prostu na pierwszym biegu się toczył, nie?
Stała jedynka, okej.
Tak, tak, zgadza się. Możesz sobie tak samo, jak na przykład jedziesz na D cztery, e, czujesz, że powinieneś mieć niższy ten bieg, to sobie po prostu e, możesz zredukować ręcznie, nie? Przełączasz na trójkę i on ci przerzuci wtedy ten bieg, więc tak to sprytnie w miarę jest również pomyślane, nie?
Ale klimacik w tym samochodzie jest niesamowity, no.
No, klimacik jest, słuchaj, no typowe lata dziewięćdziesiąte, e, prostota, no i też jak na japoński samochód przystało, nie? Jest, jest po prostu prosto, ma jechać, ma się toczyć, no i tyle, nie?
Tak. Jak powiedział poprzedni właściciel, nie ma klimatyzacji, ale jest klimat. I to, to, to się zgadza, to się zgadza.
Tak, zgadza się, zgadza się.
Tak, tak. A, zobacz, Jędrzej.
Jest klima?
<laughs> Tam też jej nie ma, tam też jej nie ma.
<laughs> Nie ma klimy, nie, nie ma klimy, ale jest zegarek, który można sobie, który można ustawić sobie pod tak sprytnie schowaną klapeczką.
Zegarek!
Tak.
Ale ja jeszcze w tą klimę wierzę, także zaraz będziemy, Jędrzej, grzebać tutaj, wiesz, włączymy, wyłączymy. Wtedy pamiętam, że ten przycisk nam działał i ta lampeczka się zapalała, chyba że teraz jest cały czas wciśnięta, więc to musimy sprawdzić.
Nie, bo... No.
No myślę, że będzie pierwsze. Jędrzej, co, co sprawdzimy? Pojedziemy sobie ją odstawić na, do garażu.
Słuchaj, dzisiaj ta klima na pewno zadziała, jak otworzysz ten przycisk, wciśniesz, a potem otworzysz korbą szybę, to chłodniej będzie, gwarantuję ci.
Czyli <laughs> będą dni, w których klima będzie działać, tak, okej.
<laughs> Będą dni, w które klima będzie jak najbardziej fungować w tym samochodzie.
No właśnie i myślę, i myślę, że to był podstawowy błąd, ponieważ w poprzednim samochodzie sprawdzaliśmy to przy ponad trzydziestu stopniach na zewnątrz i wtedy no nie zadziałała.
Tak, dlatego nie zadziałało.
Taka zwarta, taka sprytniutka, ten samochodzik jest fajny.
Słuchaj, no to jest też jak gdyby fenomen Hondy, tak? Czyli masz taki gokart niski, właśnie zwarty, ta kierownica też fajnie ciężko chodzi, no gokarcik pełną gębą, nie?
To co, siadasz?
Dobrze mu idzie.
Słuchaj, jak dla mnie, no to prawo jazdy możesz odbierać jutro. Wszystko poszło przepięknie, także gratuluję. <laughs>
Jak się jechało, Jędrzej?
Włączę?
No. Jak się jechało?
Światełka jeszcze, bo jak piszczy, to znaczy, że
Bardzo fajnie.
<laughs> Tak?
musi włączyć światełka.
No, no, jest pięknie, jest pięknie, jest klimacik, tak jak miało być wszystko, a więc wszystko zgodne z ogłoszeniem.
No to co, Jędrzej, teraz będziesz miał nowy samochód. Myślę, że jak zdasz prawo jazdy, to już nie musisz szukać dla siebie jak żadnego wozu, tylko ten będzie na ciebie czekał, co?
No. No.
Może tak być?
No, w garażu postoi, chwilę zaczeka i pewnie tata mi da.
Jeszcze zapom- ja jeszcze zapomniałem powiedzieć, że zdrożeje. Taki jest zamysł, nie? Żeby zdrożał. <laughs> Dzięki chłopaki, że przyjechaliście. Gratuluję wam zakupu, bo wiem, że na pewno auto będzie was y, cieszyć.
Dzięki bardzo. Tak, tak.
No i co? Trzymamy kciuki za to, żebyście złapali tego bakcyla, żebyście przyjechali do nas jeszcze po jakieś inne samochody. Jak widzicie jeszcze tutaj, o czym nie wspomnieliśmy, to macie bardzo ładne alufelgi, które są świeżutko po remoncie. Do tego macie oczywiście piękne oponki, również świeże, to więc tym nie musicie się przejmować. Jakieś tam tankowanie trzeba zaliczyć, tak? No i to radio, o którym wspominaliśmy, to wam również wyślemy oryginalne. No a tak to co? Fura gotowa do drogi, wszystko będzie cacy, nie?
Jedziemy. Dzięki bardzo jeszcze raz i do, do następnego.
Jedziecie. No to szerokości w takim razie. A moi drodzy, wy zostawcie komentarz, kciuk w górę, zasubskrybujcie oczywiście kanał, dajcie znać, jak wam podoba się zakup chłopaków. No i co? Do następnego razu. Hej!